Witam serdecznie wszystkie strzelce. Strzelce słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na styczeń 2024 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogi strzelce? Do 3 stycznia Mars, planeta energii, siły życiowej, siły do działania, jest w Waszym znaku. Do 13 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, również jest w Waszym znaku. A do 23 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jest w Waszym znaku. Czyli trzy planety macie u siebie, więc to jest świetny czas dla Was. Tutaj możecie realizować swoje marzenia, spełniać się, realizować. Czujecie się szczęśliwi, atrakcyjni, jest dużo radości, dużo miłości w Waszym życiu, dużo otwartości, być może jakieś wyjazdy. Dużo się dzieje. Od 20 Słońce przejdzie do Wodnika i ustawi się w sekstylu do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse i nowe możliwości na kursy, szkolenia, krótkie podróże, być może poprawa komunikacji, poznanie nowych ludzi, być może praca online, tutaj nowoczesne technologie, także wszystko przed Wami. Ale zacznijmy od początku. Miesiąc w ogóle obfituje w dużo wydarzeń astrologicznych, moi drodzy, bo tak drugiego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wychodzi z retrogradacji i dostajemy zielone światło, żeby lecieć do przodu. 21 Pluton, planeta transformacji, przemiany, przechodzi do znaku Wodnika i ustawia się w sekstylu do waszego znaku, więc to jest bardzo dobra informacja. 27 Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, też wychodzi z retrogradacji po kilku miesiącach, więc miesiąc jest bardzo dynamiczny. Uwaga, 1 stycznia, ponieważ rok zaczynamy tak sobie. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w waszym znaku, ustawia się w kwadraturze do Saturna. Saturn to są jakieś ograniczenia, więc tutaj nie planujcie sobie jakichś fajnych spotkań rodzinnych czy czegoś, czy jakichś spotkań z dziećmi na przykład, bo tu się okaże, że być może dzieci mają jakieś inne plany, tak? I jakieś tutaj ograniczenia. Ciężko, jeżeli chodzi o komunikację, także wykorzystajcie ten dzień dla siebie na odpoczynek po zabawie sylwestrowej, a będzie ok. Drugiego, tak jak mówiłam, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, rusza w ruch prosty. Wychodzi z retrogradacji i dostajemy zielone światło. Merkury jest w waszym znaku, więc wy Merkury wrócił do waszego znaku, żebyście przypomnieli sobie, czego wy tak naprawdę chcecie, o czym marzycie, co jest dla was ważne. I teraz możecie działać, możecie to realizować. Macie jakieś plany, jakieś marzenia, być może chcecie iść do szkoły, na jakieś studia, rozwijać się w sposób kreatywny, czy wyjechać. Merkury rusza do przodu, więc możecie działać. 4. Mars, planeta energii, działania, siły życiowej, wchodzi do znaku Koziorożca. Mars w Koziorożcu czuje się bardzo dobrze, jest w wywyższeniu. I on, no tutaj widzę, że mocno zaczynacie zajmować się zarabianiem pieniędzy. Już tutaj macie Słońce w Koziorożcu, dołącza tutaj Mars. Tutaj, no, jakby ambitne macie plany, pracowicie, chcecie zarobić pieniążki i idziecie do przodu, tak? Działacie. Mars tutaj to jest duża siła. Myślę, że będziecie dużo pracowali w tym miesiącu, żeby dobrze zarobić. 9. uwaga, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w kwadraturze do Neptuna. W tym przypadku Neptun jest planetą iluzji, oszustwa. Merkury to jest komunikacja, tak? Czyli tutaj Neptun znowu reprezentuje wasz dom, waszą rodzinę. Tutaj jakieś mogą wyjść konflikty. <clears throat> Nie wierzcie też we wszystko, co usłyszycie, bo możecie usłyszeć jakieś kłamstwa. Czyli to nie jest dobry dzień na jakieś spotkania rodzinne, na jakieś ważne rozmowy, bo tutaj możemy zwyczajnie zostać oszukani. Ale od 10 zaczyna się fajny czas, ponieważ tak, 10 Słońce, które u was reprezentuje pieniądze zarabiane przez was, ustawia się w trygonie do Urana, planety rewolucji, nowości, młodości, nieprzewidywalności. Uran reprezentuje u was życie, codzienne prace, zdrowie, czyli tak poprawa zdrowia na pewno. Tutaj szansa na podwyżkę, szansa na dobre zarobki, na awans. Tutaj mogą zostać dostrzeżone wasze umiejętności. Oprócz tego, tego 10 Mars będzie w sekstylu do Saturna, czyli poprawa sytuacji finansowej, poprawa sytuacji w domu dzięki temu. I w tej energii 11 odbywa się nów Księżyca w znaku Koziorożca, moi drodzy. Nów zapowiada pieniądze zarabiane przez was, tak? Wasze wartości, więc tutaj poprawa sytuacji finansowej. Jeszcze zaraz po nowie, na drugi dzień, Mars ustawia się w trygonie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, więc tutaj działacie, chcecie więcej zarabiać, jesteście ambitni, wykorzystujecie, robicie to jeszcze z przyjemnością, moi drodzy, tak? Więc tutaj naprawdę szansa na poprawę sytuacji finansowej, na lepsze zarobki, jakaś nowa propozycja, nowa, być może nowa praca, tak? Lub awans w tej, w której jesteście, zostaniecie docenieni, dostrzeżeni.
14 również Merkury wchodzi do Koziorożca, tak? Planeta, tutaj już Merkury w Koziorożcu był, on już to zapowiadał, tak? Być może jakieś podpisanie jakiejś korzystnej umowy. Tutaj trzy planety, tutaj zarabiacie kasę, tak? Pracujecie, zarabiacie, realizujecie swoje ambicje, swój potencjał, jesteście bardzo z tego zadowoleni, idzie wam bardzo dobrze. I tak, 16, 17, 18, bardzo fajne, ponieważ tak, Słońce w sekstylu do Neptuna. W tym przypadku Neptun, planeta inspiracji, duchowości, tutaj poprawa sytuacji w rodzinie, dogadanie się, poprawa sytuacji poprzez pieniądze, zarobienie, poprawa sytuacji w domu. Merkury w sekstylu do Saturna również. Dzięki zarobionym pieniądzom lepsza sytuacja w domu, lepsze relacje, tutaj poprawa, być może inne wartości zaczynają mieć znaczenie, tak? Tutaj można się dogadać i w domu poprawi się sytuacja na lepsze. Uwaga 19, ponieważ 19, mimo że Merkury jest w trygonie do Jowisza, czyli Merkury, komunikacja, współpraca, biznes, również dobry czas na zdawanie egzaminów, tak? Ale tego 19 w trygonie do Jowisza, czyli nowe propozycje, nowe współprace, ale uwaga, 19 nie jest dobrym dniem na podpisywanie umów, szczególnie jeżeli chodzi o finanse, ponieważ Wenus jest w kwadraturze do Neptuna, a Wenus to miłość i pieniądze. Wenus w Koziorożcu wie, czego chce, ale tutaj w kwadracie Wenus jest jeszcze w Strzelcu, przepraszam. Czyli otwiera się na nowe możliwości, ale tutaj może być jakaś niekorzystna, podpisanie jakieś niekorzystne, coś, co może nie być dobre dla waszego domu na przykład, tak? Dla waszego poczucia bezpieczeństwa. Możecie zostać oszukani, więc 19 zaznaczcie sobie. Nie jest dobry na jakieś ważne rozmowy, szczególnie dotyczące finansów, czy rozmowy rodzinne, tak? Tutaj może się ekstra zapowiadać i tak dalej, a jakiś konflikt może nastąpić. 20 Słońce łączy się z Plutonem w ostatnim stopniu Koziorożca, moi drodzy. Czyli tutaj trochę tak jest, wiecie, Pluton jest dobry na zakończenie. Być może tutaj zobaczycie, tak, że nie wiem, pieniądze, które w ten sposób zarabiacie, że bardzo dużo was to kosztuje, że jest to dla was męczące, że jest to dla was trudne, będziecie chcieli może to zakończyć. Tutaj dla was, kochani, pojawią się nowe możliwości, tak? Ponieważ 20 o godzinie 15:07 Słońce przechodzi do znaku Wodnika i ustawia się w sekstylu, pokazując wam nowe szanse, nowe możliwości. Być może, tak jak mówię, zechcecie się tutaj uczyć, tak? Jakieś kursy zdalne, jakaś praca zdalna.
I później 21 również Pluton przechodzi do Wodnika. Bardzo mocno odczują to strzelcy z pierwszych 3 dni znaku, tak? Już to odczuły tak naprawdę od połowy marca do połowy czerwca, kiedy Pluton już w zeszłym roku wszedł na te 3 miesiące do Wodnika, pokazując Wam, gdzie są te nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj kursy, szkolenia, być może przeprowadzka w przyszłości, tak? Zmiana najbliższego otoczenia, poprawa komunikacji, poprawa w relacjach z najbliższym otoczeniem. Tutaj też nauka, tak? Ekspansja. Chcę mieć wolność, chcę mieć niezależność w codziennym życiu, w najbliższym otoczeniu, więc tutaj być może jakieś kursy, szkolenia i praca zdalna w przyszłości są dla Was korzystne. I jeszcze 23 Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, wchodzi do Koziorożca. Wenus w Koziorożcu wie, czego chce. Jest ambitna i potrafi to osiągnąć, potrafi zarobić pieniądze. I tutaj dalej jakby dobra passa trwa, tak? Zarabiacie, ale tutaj myślę, że już w międzyczasie zastanawiacie się, idzie Wam bardzo dobrze. Być może zobaczycie, jaką wartością jest to, że jesteście pracowici, sumienni i podniesiecie sobie poprzeczkę, tak? Będziecie chcieli zdobyć jakiś papier, jakieś kwalifikacje, żeby sobie zwiększyć w przyszłości zarobki. Albo dostaniecie po prostu awans, zostanie dostrzeżona ta wasza pracowitość. 25 odbywa się pełnia księżyca w znaku Lwa. Pełnia jest w dobrych aspektach do waszego znaku, ponieważ tak, księżyc jest w trygonie, Słońce jest w sekstylu, czyli niby wszystko dobrze, ale pełnia jest w kwadraturze do Jowisza, czyli może być tak, że dzieje się za dużo, za szybko w tej pracy, w tym codziennym życiu, że wy nie wiecie, co zrobić, tak? Że tutaj jest coś starego, tutaj już coś nowego i pełnia może coś zakończyć, tak? Jest tutaj nerwowo, tak? Że nie do końca widzę, że wiecie, co zrobić. I jeszcze zaraz po pełni 27 Merkury łączy się z Marsem w znaku Koziorożca i no to wiecie, Merkury komunikacja, Mars działanie, więc tutaj uważajcie, żeby za dużo czegoś nie powiedzieć, za szybko na przykład, tak? Tak jak mówię, Pluton, który wchodzi do Wodnika, zapowiada Wam szansę i możliwości rozwoju, ekspansji, przeprowadzki, zmiany życia, codzienny, w najbliższym otoczeniu taka wolność, niezależność, tak? Czyli być może jakieś własne mieszkanie, czy dom, czy wyprowadzka nawet za granicę, moi drodzy.
W przyszłości. I później koniec miesiąca bardzo atrakcyjny, ponieważ tak, Wenus 28, Wenus w sekstylu do Saturna. Wenus to miłość i pieniądze, Saturn to ambicje. Tutaj poprawa sytuacji w domu, poprawa finansowa, lepiej w domu. Merkury w trygonie do Urana. Merkury, współpraca, komunikacja, biznes. Uran, nowości, zagranica, rewolucja. Nieprzewidywalnie możecie zmienić pracę na przykład, tak? Szansa na zmianę pracy, na podpisanie nowej umowy, czy być może dodatkowej jakiejś pracy w domu, tak? Bo ja widzę, że wy tutaj bardzo dużo pracujecie. 29 piękny aspekt, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie w trygonie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Wenus to małe szczęście, Jowisz to duże szczęście, więc tutaj szczęście do pieniędzy, szczęście do pracy, tutaj dużo zarobicie, moi drodzy. I 30 Mars w trygonie do Urana. Mars, planeta energii, siły życiowej, energii do działania w trygonie do Urana, planety rewolucji, nowości, młodości, tutaj internetu, tak? Tak jak mówię, wy tutaj być może na jakiś kurs się zapiszecie, czegoś się nauczycie, co wam znacznie poprawi sytuację zarobkową, tak? Są to nowe szanse i nowe możliwości, nowe sposoby zarabiania pieniędzy idą do was, moi drodzy. Wykorzystajcie te trygony. To są trygony w znakach ziemskich, czyli jeżeli coś zmienicie, to będzie to na stałe, tak? To jest coś, co może znacznie poprawić waszą sytuację. Także, drogie strzelce, przyszłościowo Pluton zapowiada wam nowe szanse i nowe możliwości. Tutaj ja zachęcam do konsultacji astrologicznych u mnie. Tutaj to, co ja mówię, to jest prognoza ogólna, tak? Wiadomo, że nie może to być dla wszystkich takie samo. Różnie macie rozmieszczone planety. Więc tutaj, gdzie są szanse i możliwości rozwoju, możecie się dowiedzieć na konsultacji indywidualnej, gdzie abym mogła wam to powiedzieć, potrzebuję znać waszą datę, miejsce i godzinę urodzenia oraz miejsce obecnego pobytu, tak? Tutaj również w maju Jowisz wejdzie do Bliźniąt, też w pozytywnym aspekcie się do was ustawi, więc tutaj dużo się u was będzie działo. To będzie rok dużych zmian pozytywnych dla was. Jak to wykorzystać, jak się na to przygotować, w jakich dziedzinach życia te zmiany są zapowiadane. Wszystkiego dowiecie się na konsultacji. Są różnego rodzaju konsultacje. Kosmogram roczny, kosmogram urodzeniowy wraz z tranzytami na najbliższe 1,5 roku. To jest pełna analiza, z której można się dowiedzieć tak naprawdę najwięcej, ponieważ nic nie może się zrealizować, co nie jest w kosmogramie urodzeniowym. Więc te potencjały, szanse, możliwości zmian są zapisane w waszym kosmogramie urodzeniowym i warto go znać.
Także zapraszam również chętnych do nauki astrologii. Być może będziecie chcieli astrologii się uczyć, żeby poszerzyć swoje horyzonty, poznać różne nowe metody pracy nad sobą, czy poznania samego siebie. Zapraszam. Będę organizowała kursy. Jest to 10 spotkań po 2 godziny online. Idealnie dla Was. Myślę, że będę organizowała je co tydzień, bo co 2 tygodnie to jest jednak za długa przerwa. I tutaj razem pomagam wgrać program bezpłatny astrologiczny, pomagam, pokazuję, jak to zrobić, żeby program wykreślił nasz kosmogram, żebyście mogli zobaczyć, w jakim znaku macie Słońce, Wenus, Merkurego, Marsa i tak dalej. I uczymy się astrologii. Są podstawy, tak? Znaczenie znaków, znaczenie planet, domów astrologicznych, aspektów między nimi i abyście mogli poznać swój kosmogram i dzięki temu siebie. Pracujemy na kosmogramach uczestników. Także zapraszam serdecznie, a na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.